Dzisiaj znowu stworzenia Sonarii. Dzisiaj znowu stworzenia Sonarii. No i dzisiaj jesteśmy w sumie znowu nie wiem, jak to się nazywa. Powinieneś wkrótce zjeść, ale musimy zjeść. Tylko ja nie wiem, co to jest, co one jedzą. Ale to powinni być mięsożercy. No to lecimy do tych, bo ostatnio dołączam do stada, kiedy nie nagrywam. No i teraz właśnie mi się pokazuje, gdzie są ludzie z mojego. Nie no, chyba zostanę wodnym. No tak, pij. No. Kokaty. Jakieś kokaty idziemy zobaczyć. No nie jedzenie. Ta kokać pewnie jest. No właśnie. Jest ogromna. O, dobra. Doszliśmy. Teraz szukamy mięska. Oczywiście mówię wam, że jak chcecie dołączyć i grać ze mną, to oczywiście zapraszam. Jak mi napiszecie w komentarzach, że właśnie, że chcecie, to podam wam adres tego. No. Tego co serwera, na którym ja tak normalnie sobie gram na stworzenie Sonarii. No i właśnie. Jezu, możesz nie pływać. Czekajcie, ja ostatnio miałam jakiegoś tego. Takiego wodnego, ale jeszcze miałam tego, że jest ten hamel, później w dół, o to, i później w dół i w prawo. Dlatego miałam. Przechowywane. Mogę sprzedać Ariona. Co to jest Dragonixauria?
Teraz mam takie. On może latać. Tak, on może latać, spokojnie. To nim dzisiaj będę. Tak ogólnie, no chyba nim. Bo on się przydaje, bo on. To jest ona. No. Mięso. Czemu ja się respię w miejscach, gdzie akurat jest mięso, ale ja nie jestem tym mięsożercą. Ja skręcaj ja. A się trudno tu opanowuje ptaki. Mega trudno. Na komputerze lepiej. O, dorosłem. Pytanie, czy to tak szybko się dorasta. Nie. Dobra, to będę biec. Ogólnie szukam jeszcze takiego miejsca. Jednego. No i ten też jest głodny, no ja nie mogę. Powąchać zasoby? Jesteś roślinożercą. To nie, może ty. Co ty tak wolno lecisz? No halo. No halo. Czemu tak? No ja nie mogę. Ej, ten roślinożerca może jak szybko. Nie. Słaby. Dobra. Aj, nie wiem jaki raz. Już oczywiście przepraszam, że się nie będę odzywać, no ale do głowy mi nie wpada. Co mogę na przykład powiedzieć? Bo czasem po prostu mam takiego laga mózgu. Nie wiem właśnie, co mówić. Dobra. Teraz właśnie będzie ten moment, przepraszam. No, po prostu szybujemy. Nie.
Strzeż się niebios. Znajdź schronienie. Nie, nagrywanie. Dobra. To ja już będę kończyć, bo tutaj nie wiem, czy widzicie, ale mam takie coś. No i właśnie już. Pa. Bardzo fajnie było. Pa.